Witajcie serdecznie, moi kochani widzowie. To będzie jeden w sumie już z ostatnich spacerów po moim ogrodzie, a to z tego względu, że będę się przeprowadzać, będę budować nowy dom, więc będzie również nowy ogród. A ten spacer zacznę od budlei, bowiem wyglądają przepięknie. No i już tutaj nawet pojawia mi się piękny motylek. Jak tutaj widzicie, no nie boi się mnie. Zobaczymy, jak uda mi się go uchwycić. No, całkiem sporo, jak widzicie. Tutaj czuję się bezpiecznie. No i tu jest mnóstwo motylków. O, latają. Bo budleja to tak zwany krzew motyli. No i wygląda przepięknie właśnie o tej porze roku. Sierpień, wrzesień. Tutaj zbiera się mnóstwo motyli. A zobaczcie, jaki ona ma potencjał przyrostowy. Wiosną nagrywałam filmik, jak podcinać budleję Dawida, no i podcięłam ją tak około pół metra nad ziemią, a ma teraz no gdzieś około 4 metrów. Także rośnie bardzo szybko. U mnie budleje w ogóle fajnie się rozmnażają. Robią się samosiejki i ja nie muszę ich rozsiewać. Tutaj obok jest również druga. No ale ze względu na to, że mają taki piękny kolor, ja je pozostawiam, bo ja ten kolor ubóstwiam. Wszelkie takie fiolety, szafiry, niebieskości to jest mój ulubiony ogrodowy kolor. No zobaczcie, jak pięknie wygląda na tle nieba. Jest ogromna. Obrodziła mi również brzoskwinia, chociaż trochę chorowała na kędzierzawość, ale nic z nią nie zrobiłam, nic nie pryskałam w tym roku, a owoce mimo wszystko ma. I to bardzo dobre i duże. Leszczyna też będzie miała sporo owoców, orzechów. Także jeszcze trochę, a we wrześniu będę zbierać orzeszki. Bardzo zdrowe orzechy laskowe. No i w tym przypadku zupełnie czyste, wolne od wszelkich pestycydów. Piękne. Sporo, sporo ma w tym roku. I tam jabłonka, jabłonka też mi ładnie obrodziła, ale z racji tego, że były ogromne susze, te jabłka nie są zbyt duże i jeszcze nie dojrzały. Ostatnio spadło trochę deszczu, więc teraz jak przyświeci słoneczko, to pewnie dojrzeją.
Przekwitł już niestety krokosmie Lucifer. No i teraz będę musiała powycinać te kwiaty, przekwitnięte kwiatostany, które zawiązują gniazda nasienne. Bo akurat to trzeba obciąć. I wiecie co? Ja troszeczkę daję im zawiązać te gniazda nasienne, ponieważ wysuszone kwiatostany z tymi pięknymi kuleczkami stanowią taki element dekoracyjny w bukietach. No ale lada chwila je obetnę. Katalpy już poprzekwitały i puszczają teraz strąki. Zaraz Wam pokażę, jakie katalpa bignoniowa ma ogromne strąki. Bardzo długie. Pięknie, pięknie to wygląda, bardzo, bardzo egzotycznie. Katalpa owata ma drobniejsze strąki, ale ma za to ich więcej. I też wygląda to zjawiskowo. Potem jak ona zrzuci liście, to te strąki wiszą nawet 2 sezony, jak i nie 3. Więc ona w stanie bezlistnym wygląda również bardzo interesująco. No, spadło troszeczkę ostatnio deszczu, więc te moje rośliny poodbijały. Tu na przykład ogromny świerk konika, bardzo duży, ma ze 4 metry. Odbiła troszeczkę hortensja. A tutaj mam białą budleję Dawida. Ta jest trochę tak w cieniu, więc tych motylków jest mniej. No nie widzę tutaj póki co jeszcze motylków, ale ona dopiero zaczyna rozkwitać, bo tamta jest w słoneczku bardziej. O, stąd ją widać. I ona jest tutaj na wystawie zachodnio-południowej, więc praktycznie to największe słońce pada na nią przez cały dzień. No a ta jest tutaj pod katalpą, więc jest zacieniona. Niemniej to jest fajne, bo tamta przekwitnie, a ta jeszcze kwitnie, bo ta ma tutaj młodziutkie kwiatostany, więc będzie się rozwijać dopiero.
No i tam z tyłu są właśnie samosiejki tej fioletowej budlei. Juki też mi już przekwitły. Rododendron się zazielenił, bo podczas tej suszy no to był biedny, biedny i takie niektóre listeczki mu pozostały żółtawe, wyschnięte. No ale mam nadzieję, że odbije. No ja akurat już pewnie nie będę oglądać tych kwiatów rododendrona w przyszłym roku, ale ktoś inny się będzie nimi cieszył i na tym mi również zależy, ponieważ ja tutaj pozostawiam ten swój ogród z dobrą energią i myślę, że nadal ta energia tutaj będzie krążyła. I asparagus, który sobie teraz rośnie tutaj na zewnątrz i ma się całkiem, całkiem dobrze. Ja myślę, żeby mu te stare liście, które tak tutaj wiszą, o nawet zakwitł, po prostu obciąć, ale to przed wprowadzką go do domu z powrotem na zimę. O, kwiatuszki. Kwiatuszki asparagusa, tak mu tutaj dobrze, że on mi tutaj pozakwitał. A musicie wiedzieć, że kwiaty asparagusa bardzo mocno pachną i tak nawet przyjemnie. To są młodziutkie przyrosty, takie bardzo zwarte i gęste. O, i jeszcze wypuszcza tutaj. Śmiecą na niego drzewa, ostatnio były wiatry, ale mu to nie straszne. Bardzo fajna roślina i świetnie się nadaje na zewnątrz. Z tym, że ja tutaj mam go w takim zacienionym miejscu. Może nie tak do końca zacienionym, ale nie ma tutaj bezpośredniego padania promieni słonecznych, bowiem tutaj drzewa zasłaniają słońce, a jest to wystawa południowa, więc nieźle by tutaj było, jakby nie było tych drzew. I piękna igława chilijska. Ja tą igławę chilijską zamierzam zabrać ze sobą także. Będę ją wykopywać i włożę ją do pojemnika, żeby ze sobą przewieźć, ponieważ To drzewko jest już zaklimatyzowane, dosyć duże. I no nie chciałabym kupować nowego i od początku go klimatyzować, dlatego tak bardzo mi zależy na tym drzewku. No i z tej strony również budleje. Tutaj jedna już zupełnie przekwitła, ta różowa, ale to jest wcześniejsza odmiana. Już jej praktycznie poprzekwitały wszystkie kwiatki. Może nie wszystkie, bo jeszcze tutaj zawiązuję. Ale warto wiedzieć, żeby te kwiatostany budlei obcinać. No, ja mam tyle tych budlei, także musiałabym latać non-stop tylko z przycinakiem, więc nie mam na to po prostu czasu. Niemniej i tak wyglądają pięknie. No, tutaj są właśnie te fioletowe. Także ta różowa przekwitła, fioletowa jest w trakcie kwitnienia, a biała niebawem zakwitnie, więc nie kwitną one w tym samym terminie, no i mogę podziwiać je przez dłuższy okres czasu, to też jest ważne. No i pięknie tutaj mi odbiła bergeria, ma ogromne liście, bo zawsze się tak męczyła w tych suszach, a tutaj wygląda przeuroczo. Ona bardzo ładnie kwitnie wiosną, ma takie różowe kwiaty, takie dosyć mocne słupki, ale z liści również jest ozdobna, taka kapusta. No pięknie tutaj wygląda. Ona lubi cień, dlatego ją tutaj posadziłam pod drzewami i fajnie tutaj jej się rośnie. Poprzekwitały moje róże wielkokwiatowe, ale one kwitną powtórnie, więc myślę, że za 2-3 tygodnie znowu pojawią się pąki. W moim ogródku warzywnym nic nie ma, bo już tam nic nie sadziłam. Natomiast jagody, czyli borówki amerykańskie, już zebrałam, ale wsiała mi się tutaj jakaś jeżyna samosiejka. No i oczywiście ją zostawiłam, bowiem jeżyny są bardzo zdrowe. No i będę miała niedługo jeżyny. Agresto pożyczka też mi niesamowicie obrodziła. Teraz ją podcięłam i też mam zamiar ją zabrać, bo ona jest niewielka. Także spokojnie da się przetransportować. No niestety śliwy i wiśni nie zabiorę ze sobą, bo to są już duże, duże drzewa, ale zostawię i niech inni korzystają na zdrowie. Bo to jest piękna odmiana śliwy, renkloda przepyszna, wiśnia również.
Tam również jeszcze jagody zbieram, bo akurat tam to jeszcze mam trochę tych jagódek. Są pod drzewem, więc nie dojrzewają tak szybko jak te w pełnym słońcu. No i zaraz zobaczymy. Ostatnio widziałam, ale ja to sobie podchodzę systematycznie. O, jeszcze są takie pojedyncze sztuki. Podchodzę sobie systematycznie i wcinam, bowiem jagody, borówki są kapitalne na wzrok. Więc garść borówek dziennie trzyma okulistę z dala ode mnie. To jest takie moje powiedzonko. Więc staram się codziennie w swoim menu uwzględniać właśnie borówki. Nie mam jakoś dużo, ale kupuję też w ekologicznym gospodarstwie i sobie mrożę na zimę. Zbieram również w lesie. Chociaż tutaj na moich terenach, ze względu na tą suszę, to w tym roku tak ubogo z tymi jagodami leśnymi niestety. Więc posiłkuję się swoimi oraz właśnie z tego gospodarstwa ekologicznego. No są takie pojedyncze sztuczki. Więc jeszcze będę sobie tutaj dojadać. I zielone. Nie dość, że są to takie bardzo wdzięczne krzaczki, to przy tym pyszne i zdrowe. Nie krzaczki, tylko owoce krzaczków. Tak gwoli uściślenia, z tego względu, że jest bardzo dużo takich osób, które lubią łapać za język, łapać za słówka. No i powiem szczerze, czepiają się byle pierdoły. Trochę mi żal takich osób z tego względu, że chyba nie mają co robić. Gdybym miała się czepiać każdej pierdoły, oglądając jakikolwiek film, no to chyba straciłabym większość życia. Ja tam sobie odpuszczam. O, tutaj przepiękna katalpa. Z tej strony jedna i druga. No to są w ogóle przepiękne drzewa. Duże, majestatyczne, takie egzotyczne, no i świetnie sobie radzą w naszym klimacie, jakby nie było. No i tutaj kolejna budleja. Także tych budlei w moim ogrodzie jest dosyć sporo. Tarasuje mi tutaj trochę wejście, ale wybaczam jej ze względu na ten jej powab i urok, i kolor. Piękny.
Moje bukszpany na szczęście jakoś wyglądają, ale już zauważyłam żerowanie gąsienicy ćmy bukszpanowej, więc szybko popryskałam lepinoksem, czyli takim biologicznym preparatem na ćmę bukszpanową, bo z tych moich bukszpanów nie zostałoby nic. O, tutaj właśnie widać zaczątki żerowania, a tam to jest żerowanie z ubiegłego roku, z ubiegłych lat, kiedy jeszcze nie wychwyciłam tak szybko. Ale to wszystko ładnie zarośnie. No tylko trzeba niestety pryskać systematycznie lepinoksem. Tak 3 opryski w ciągu sezonu dobrze zrobić. No ale za to są piękne te moje bukszpany, bo są bardzo duże. Ja mam dużo tych bukszpanów. I tutaj również są bukszpany. No i na szczęście te nie są tknięte w ogóle. Bardziej w cieniu. Nie wiem, co ta ćma bukszpanowa preferuje, ale chyba bardziej słoneczne miejscówki. Tu jest kolejna brzoskwinka, która obrodziła. Ta jest trochę bardziej w cieniu. Teraz akurat pada na nią słońce, ale wcześniej była w cieniu, więc te owoce dojrzewają trochę później niż u tamtej, która de facto jest cały czas na słońcu, bo rośnie od strony południowej. Ta też, ale tutaj są drzewa, więc te drzewa trochę zacieniają. Niemniej już można zbierać, bo widzę, że osy dobierają się do brzoskwiń. Niedługo nic nie pozostanie. No z brzoskwiniami to jest tak, że dojrzewają naraz praktycznie. Nie tak jak z jabłkami, które dojrzewają przez 2-3 miesiące i przez 2-3 miesiące mam świeże jabłka, to brzoskwinie muszę zebrać praktycznie w ciągu 2-3 tygodni. Hortensje, no ostatnio były takie dosyć mocne ulewy, to mi pobiły te hortensje anabelki i one się tak położyły. To jest właśnie wada tych dużych kwiatów. Pod wpływem deszczu. O, jest moja niunia. Idzie. Jest upał, ona trochę zmęczona upałem, więc nie dokazuje za bardzo. Nie szczeka, tak jak to potrafi robić. Ale za to te hortensje bukietowe fajnie się trzymają. Przy anabelkach jest taki problem, że się pokładają. Ale za to fuksje pięknie zakwitły. Ja mam tych fuksji 3. Sobie tutaj je rozmnożyłam. Tu jest młodsza. A tutaj jest jeszcze jedna fuksja, bo miałam dwie na nóżce, ale ta jedna zimą obumarła. Niemniej ja sobie posadziłam szczepkę tutaj przy dole, więc ją poprowadzę po tym pieńku. No i to będzie fajnie wyglądać, myślę. To jest tegoroczna szczepka, więc ona jest mała, ale już bardzo ładnie kwitnie.
A ta fuksja na nóżce całkiem ładnie wygląda. I tutaj zauważyłam taką ciekawostkę biologiczną, a mianowicie jak było sucho, ta moja magnolia liliflora zrzuciła prawie wszystkie liście. Ale zobaczcie, co się dzieje teraz, jak dostała deszczu. Po prostu zaczęła wypuszczać młode listeczki. I to na całym krzaku. No niesamowite, jak sobie natura radzi z takimi przeciwnościami. Fajnie, bardzo fajnie, podoba mi się to. No i tutaj kwitnie krzewuszka po raz któryś, po raz drugi, ale tak ubogo. Ubogo, bo było sucho. Teraz ostatnio tylko spadło tego deszczu, no sporo spadło. Niemniej znowu jest gorąco. A rośliny nie lubią takich klimatów. Przynajmniej te w moim ogrodzie, bo na przykład hortensje, krzewuszki, magnolie lubią niestety wilgoć. A my bardziej teraz zbliżamy się do klimatu śródziemnomorskiego niż tego naszego umiarkowanego. I pięknie kwitnąca ketmia syryjska. Ja bardzo lubię tę ketmię, ponieważ ma kwiaty praktycznie takie same jak kwiaty malwy. Białe, czysto białe. No i wygląda baśniowo. Rzadko widuję taką białą ketmię. Tu mam jeszcze jedną ketmię, ale ta... O, tam siedzi pszczółka. Ale ta ketmia, widzicie, ma zupełnie inną kolorystykę. Taki róż z ciemnym różem przy słupku. O, kolejna pszczółka. Także w moim ogrodzie jest czysto, nie ma pestycydów, więc te owady sobie tutaj zbierają czyściutki nektar. No bardzo, bardzo kocham tą ketmię. Też będę musiała sobie zaszczepić, też będę musiała sobie ją rozmnożyć i zabrać, bo nie wiem, czy ja taką odmianę gdziekolwiek dostanę. I ma mnóstwo pąków. To są już duże ketmie, bardzo duże. Mają tak około 3 metrów. Więc trochę żal mi się z nimi rozstawać, no ale cóż. I wróciłam do miejsca, z którego praktycznie rozpoczynałam, czyli tutaj, gdzie są te piękne budleje.
Naprawdę piękne rośliny. No i jeszcze tutaj pięciornik. Też mi ładnie zakwitł w tym roku. Myślałam, że nie za bardzo zakwitnie, ale jednak. Kolejny mój spacer po moim ogrodzie to będzie spacer wrześniowy pewnie. I ja już widzę, że trzmielina oskrzydlona zaczyna się wybarwiać, więc jesień za pasem. I ona wybarwia się na taki przepiękny, czerwony kolor. Jest cała w tym kolorze, więc zapraszam na kolejny spacer, bo to już będzie ostatnie uchwycenie w moich filmach tej pięknej trzmieliny. No bo w przyszłym roku akurat o tej porze już nie będę tutaj mieszkała. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam do kolejnego filmu i oczywiście jeżeli interesuje Was zakładanie ogrodu od podstaw, to zaobserwujcie mój kanał, bo jak tylko zacznę robić ogród, jak tylko zacznę w ogóle się budować, to będę to wszystko tutaj na kanale udostępniać. Serdecznie pozdrawiam i do kolejnego razu. Pa, pa!